No to zaczynamy kolejny odcinek. Jak widzicie, wykrywacz metalu, także będą poszukiwania i będą wykopki, ale przed tym oczywiście długo wykrywacz nie był ładowany. W końcu trzeba go naładować. Tych wypadów z wykrywaczem metalu nie ma ostatnio za wiele, ale go trzeba naładować. A czym go naładujemy? Naładujemy go powerbankiem FlashFish 120W, także niech się ładuje. Trochę Wam opowiem o tym samym powerbanku. Pojemność tego powerbanku to 98 Wh, także nie jest to nie wiadomo ile, ale ten jest malutki. Zobaczcie, moja ręka jak wygląda przy tym małym powerbanku. Co ma ten powerbank i czym jest zasilany? Powerbank oczywiście ma w sobie zwykłe gniazdko typu E, dwa gniazdka typu USB typu C i dwa gniazdka, takie porty powiedzmy bardziej USB-A, także w ilości dwóch sztuk. Do tego jest też mały taki port wyjściowy DC 12V i mamy jeszcze jeden port, ale to już jest port wejściowy do ładowania DC input tak zwany. Co mi się podoba w tym powerbanku, ten powerbank posiada także taką oto lampkę. Także powiem Wam, do kempingu czy na jakieś takie wyjazdy bardzo mega sprawa. Małe to do ładowania jakichś tam tabletów, telefonów. Jak i widzicie, także wykrywacza. Wykrywacz się ładuje, jak widać, także <laughs> mega sprawa jak dla mnie. Co było w zestawie? W zestawie jeszcze były oto takie tutaj do ładowania oczywiście. Są trzy możliwości ładowania tego powerbanku. Jest ładowanie ze zwykłego gniazdka. Jest też możliwość ładowania z gniazdka samochodowego, jak widzicie. No i jest oczywiście możliwość ładowania z paneli słonecznych. A te panele słoneczne mamy tutaj. Oczywiście ten powerbank został w tej chwili naładowany ekologicznie, bo cały czas ładowałem tym oto tutaj sposobem zasilania, czyli <laughs> sposobem zasilania przez panele słoneczne ekologicznie. Ale tu jest jeszcze możliwość, zresztą zobaczcie tutaj sami jak wygląda. Mamy jeszcze też port USB typu A i jeszcze jeden port typu C, także możemy automatycznie też ładować z samych paneli słonecznych, nie przez sam powerbank. Także moim zdaniem bardzo fajna sprawa. Także tak prezentuje się ten powerbank FlashFish. Producent tego powerbanku daje 12 miesięcy gwarancji na to, także u Chińczyków to rzadkość, także tutaj mamy przy okazji jeszcze 12 miesięcy gwarancji. A Wy, jak macie ochotę na taki powerbank, w opisie filmu zostawiam link do produktu. Oczywiście ten produkt możecie też kupić na Allegro i w ogóle na wszystkich praktycznie stronach internetowych z takimi gadżetami.
Do tego dodatkowo dorzucam jeszcze kod rabatowy, także jak macie ochotę na takie coś, to zapraszam do zakupu. No dobra, niech się ładuje, niech się naładuje do pełna, a jutro rano startujemy na kolejne poszukiwania. No to teraz część oficjalna, czyli przywitanko, także witam Was ponownie na kanale ARTUR GT w kolejnym odcinku. Jak już widzieliście, <laughs> wykrywacz został w pełni naładowany przez powerbank. Ekologicznie, bo powerbank jest zasilany panelami słonecznymi, także naładowanie wykrywacza nastąpiło ekologicznie. No dobra, dzisiejsza miejscówka standardowo, plaża. Moja słynna plaża, moja ulubiona plaża, moja jedyna plaża, bo innej tutaj w okolicy nie ma. Dlatego bardzo często, gęsto przyjeżdżam tutaj na tą plażę, zwłaszcza że ta plaża to, jak już mówiłem, jest jedyną taką w okolicy i pełno ludzi jest na tej plaży. Korzysta oczywiście z tego tutaj całego kompleksu. A że pogoda była przemagiczna, codziennie ponad 35 stopni, wczoraj było ponad 40, także grzechem by było tu nie przyjechać, zobaczyć jeszcze raz, co tutaj po tych 5-6 dniach takich naprawdę fest gorących ludzie pogubili. Ja jestem ciekawi, a czy wy jesteście ciekawi? Pewnie też, bo jak już mówiłem, ta plaża naprawdę potrafi być nabita tymi ludźmi, ludzie naprawdę potrafią tutaj gubić. Zresztą ostatnie odcinki z poszukiwań na tej plaży o tym świadczą. No dobra, nie przeciągam, standardowo. Nowi widzowie, pamiętajcie cały czas o wciśnięciu tego magicznego przycisku subskrybuj z dzwoneczkiem, żeby być na bieżąco i widzimy się na samej plaży. Miłego oglądanka. Jeszcze przed samym wejściem na plażę, no ale to tu się porozglądać, bo tu już też nieraz kasa jakaś leżała pod tymi ławkami. Pizza była jedzona, jak widać. Także pizza została skonsumowana. Oczywiście śmieci było ciężko wyrzucić. Standardowo, ale tutaj jest w miarę czysto. Ale warto tutaj zaglądać. No dobra, startujemy na tą plażę. Jak widać, dziać się działo. Śmietniki może nie są aż tak mocno zawalone. Może zostało trochę wczoraj sprzątnięte. Ale zabawek tutaj tu po dzieciaki pozostawiały. Oczywiście standardowo. Opakowanie po chipsach. Żeby znowu jakaś gęś <laughs> po chipsach nie wzięła sobie tutaj na głowę, to jak ostatnio na jednym z odcinków. Musiałem ją ratować. No dobra. Zaczynamy naszą przygodę. Takie standardowe półtora godzinki, 2 godzinki, bo na tą plażę człowiek więcej nie potrzebuje. No to ruszamy. <laughs> Mamy pierwszy sygnał, a najlepsze to, że tam ktoś sobie z wykrywaczem chodzi. Także jak mówię, tutaj na tej plaży sam nigdy nie jestem. No ale mamy taki sygnał. A gdzieś on mi tu uciekł.
Sam nie jestem na tej plaży. <laughs> Ale to tak niestety jest. Ta plaża jest ogólnodostępna dla wszystkich. Każdy sobie może tu przyjechać. Ale tu nie chodzi o to, tu chodzi o zabawę. Tutaj wiadomo, co ma być, to będzie. A jak nic nie będzie, też nie będzie źle. Gdzieś mi ten sygnał tutaj uciekł. Tu on gdzieś powinien być. No. O! A niestety czasami i tak bywa. Czasami i tak bywa, także się rozłączam, załączę się, jak to znajdę. No i wyciągnąłem kapsla. Kapsla, kapselka, także pierwszy <laughs> fancik zaliczony. Śmieci, nie śmieci, no ale zabieramy. No i zaczynamy. Zaczynamy od monetki. No wiadomo, od czego tu zacząć. No fajnie by jakaś biżuteria weszła, no ale z tą biżuterią ciężko na tej plaży. Chociaż czasami też można znaleźć. Zaczynamy od 50 eurocentów, także na razie tak wygląda, jak wygląda. Może ten chłopak, co tam chodzi, już tutaj chodził. No trudno, takie życie. No ale jak widać, jak chodził, to nie wyzbierał wszystkiego. Także zaczynamy od 50 eurocentów. Pani sobie usiadła i obserwuje. No, monetkę. I to co mam? <laughs> Egzotyczną monetkę. Co my tu mamy? Dwa peny. <laughs> A standardowo na tej plaży takie monety można znaleźć. Elizabeth II. Także mamy, z którego to jest roku moneta? 1994, także mogę śmiało pozdrowić wszystkie roczniki 94. <laughs> No i widzicie, takie cuda tutaj się trafiają na tej plaży. Dwa pensy. No dobra, zabieramy. Kolejna egzotyczna monetka z tej plaży. Tych egzotycznych monetek trochę się już tu nakupałem w historii tego chodzenia na tej plaży, także nie zaskakuje mnie to w ogóle. Hop do torby. Się idą kąpać. A ja sobie tylko tak nóżką pyk i wyskoczyła kolejna monetka. Pyk i 2 euro. Nie wiem, czy ten kolega tutaj był. A jak był, to źle szukał. <laughs> 3,50 w ciągu 15 minut, moim zdaniem. <laughs> Bardzo dobry wynik, 15 minut. 3,50, naprawdę, to się rzadko kiedy zdarza, żeby tak szybko. No ale zobaczymy, ten chłopak tam też tak chodzi, widzę, ma taki lepszy wykrywacz chyba. Ma też Deusa z cewką HF-ką, także z takim naprawdę, co można w takie miniaturki wyciągać. No dobra, nie będziemy tu opowiadać o koledze, zaraz podejdę do niego, pogadam chwilę. Wypadałoby się podejść, przywitać, nie wiem, jak na mnie zareaguje, może jakiś znajomy, może nie. Tym razem mamy 2 euro, czyli mamy 3,50 razem. Kolejna monetka. <laughs> Se na wierzchu leży, nawet nie trzeba tego. No przejechałem, wiadomo, wykrywaczki, sygnał poczułem, tak spojrzałem. No i zobaczcie, kolejna monetka. Tym razem co mamy? Świeżutkiego euraczka takiego. Jak widać, trochę popadało, ten piasek jest trochę mokrawy, trochę popadało wczoraj po tych upałach, taka burza była.
Także mamy kolejną monetę. Euro 50 i dwa peny angielskie z 94. No dobra, zabieramy standardowo, no bo jak nie, jak tak. Idziemy trochę na tą drugą stronę tego kolegi zobaczyć, co to tam za jeden grasuje. Na razie cały czas jestem tu, nawet jeszcze na drugą stronę nie poszedłem, tam gdzie zawsze najwięcej wychodzi. Zobaczcie, 50 eurocentów. Widać, że ta monetka chwilę już tutaj w tym piachu leży. A i elegancko. Mamy 4 euro, 20 minut mija, 4 euraki. Dobry wynik. Jak dla mnie naprawdę będzie się kręciło. Zobaczymy, z tamtej strony zostało wygrzebane przez tego chłopaka, no ale <laughs> nie ma co płakać. Plaża jest dla każdego, każdy sobie może przyjść i poszukać. Szprechę polnisz, nie?
Ja, alles gut.
<laughs> No i pogadane tutaj z kolegą, bardzo w porządku facet. Też mówi często i przyjeżdża gęsto. Ma nową cewkę, das ist Deus fajnie.
Ja.
Do Deusa, Deus dwójka i ta całkiem nowa szpula. HFK, nie? Bis wie viel Frequenz?
120.
Do 120 <laughs> frekwencji, także na takich frekwencjach chodzi, mówi, ale ma jakiś nowy update grany i totalnie, totalnie mówi, że jest zakręcony, no ale was hast du gefunden heute?
6 Euro.
Zeigt. <laughs> Das ist auch schön. Hast du auch dabei gekriegt? Hast du die?
Nee, habe ich gekauft im Internet.
Aha. Was kostet das? Das ist auch 15 Euro, das ist auch gut.
15 Euro oder so. Und hier.
No, także jak widzicie, idzie znaleźć? Idzie znaleźć. Das ist Silber, nie? Oder?
Ja, weiß ich nicht.
Hast du nie gesehen? Ja, kann sein, das ist Silber.
Ja.
Warte kurz. Ne, hatte keine Probe.
Modeschmuck.
Ja. Źle? Nie jest źle. Ja mam 4, tutaj też 6, także <laughs> działamy dalej. Można normalnie detektorystów spotkać i pogadać i wszystko bez żadnej spiny. Sygnał. Kolejny jakiś fajny sygnał, także zobaczymy. To jest ta plaża. Jest pogubione. Jest pogubione. Mamy 10 eurocentów. No dobra. Zabieramy oczywiście. Także widać konkretnie po tych ciepłych dniach pogubili. Jedzie pan sprzątający traktorkiem. A ja mam kolejny fajny sygnał. Zobaczymy, co tu będzie. A, fajny sygnał. No fajny sygnał, bo zrywki <laughs> dają fajne sygnały. Oczywiście zabieramy do śmieci. O, tu się będzie działo. Śmieci nie było, to nie była ta plaża. Co tutaj mamy? Jakieś przedziwne piwa. Pierwszy raz takie w ogóle widzę. Śmieci pełno, także ludzie byli. Gubili. Gubili, ale śmieci oczywiście znowu rozszarpane po całej plaży. Nie wiem, czy to te gęsi tutaj dzikie rządzą, ale tak mi się wydaje, że tak chyba będzie. Ale dzisiaj ich tutaj w ogóle nie ma, także ciekawa sprawa. I mamy 5 eurocentów, ale powiem wam, że tam jakieś sygnały jeszcze chyba były. Tak mi się bynajmniej wydaje. Warto to sprawdzić.
Bo przeważnie jak ludzie gubią, to partiami, ale nie, myślałem. Także idziemy dalej tutaj w poszukiwaniu jakichś monetek. Pan, jak widzicie, tutaj glony wyciąga, zaraz będzie sprzątał za traktorem. A my co? A my co? Miałem taki sygnał. Jakiś taki w miarę czysty. O, jest. 50 euro centów. Świeża monetka taka, może nie aż świeża, ale jest 2000 roku. Można pozdrowić przy okazji jakieś 2000 roczniki. W końcu już macie te 25 lat. <laughs> No dobra, zabieramy. Kolejna monetka, będzie koło 5 euro już. Powiem wam, na dwa wykrywacze. Taki bilonik tu wlatuje, także tu się musiało dziać ostro i gubili. <laughs> Kolejna moneta. A się dzieje, sprzątają. Kolejna monetka. Koło butów i skarpet. <laughs> Wlatuje euraczek. Także jest fajnie. Powiem, że te niektóre <laughs> sygnały to jak na kapsle walą, ale ja zbieram wszystko, także jakbym tego nie wykopał, bo to taki sygnał, powiem wam, wcale nie był taki pewny, taki bardziej jakiś, może być, że tu jakieś kapsle w koło leżą i dlatego daję takie sygnały, także warto to przeważnie kopać. No dobra, kolejna moneta, euraczek wlatuje do torby, buty nie wiem kogo, skarpety też nie. Standardowo, przejechane jeszcze raz, powiem wam, <laughs> chyba będzie zrzut, chyba będzie zrzut, chyba na pewno będzie zrzut. To mam już 3 euro. <laughs> Na razie na bok. <laughs> Euraczek. O, kolejny sygnał, to mi się podoba. To ja lubię. Jak są takie sygnały, to ja to lubię. Jest kolejna monetka. 2 eurocenty <laughs> na bok. Jedziemy dalej. Się komuś coś tu usypało. Koło tych butów <laughs> i skarpet. Dobra, przycho. No nieźle. 3 euro, 2 i 2 centy w jednym miejscu. Elegancko. Ale licznik bije niesamowicie dzisiaj. Są jaja. <laughs> Tu kto tych butów kolejne <laughs> euro wlatuje. No wam powiem, tu wszędzie pieniądze leżą. No i dobrze, elegancko, to mi się podoba. Generalnie po to tu przyjechałem, żeby coś znaleźć po takich upalnych dniach. Widać, że ludzie ostro gubili do torby. To jest coś niemożliwego. <laughs> Wszystko koło tych butów się dzieje. Nie wiem, komu się tu koło tych butów <laughs> usypało. Mamy kolejną monetę. Tym razem mamy co? 50 <laughs> eurocentów i to znowu koło tych butów tutaj. <laughs> Buty, zobaczcie, w koło, wszystko przepędzlowane. A tym razem tutaj. <laughs> No dobra, idziemy dalej. Kolejna moneta 50 eurocentów. Cieszy mnie dzisiejszy wypad niezmiernie. To jest masakra, co się tu odwala, nie? To jest masakra. Tu są dalej sygnały.
Tu są dalej sygnały. Kolejna monetka. Tym razem już 10 eurocentów wlatuje. No ale trzeba się cieszyć. Kasa to kasa. Wiem jeszcze raz tym wykrywaczem tutaj. No powiem wam szok, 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 szok. To jeszcze nie jest koniec. <laughs> To jeszcze nie jest koniec. I to mi się najbardziej właśnie w tym wszystkim podoba. Kolejna moneta. Co tym razem? 20 eurocentów. 20 eurocentów. Jedziemy dalej. Jedziemy dalej tutaj z tym pinpointerem. Takie zrzuty dzisiaj to naprawdę, powiem wam, cieszą niezmiernie. Nie, to chyba by było na tyle. No i elegancko. Takie zrzuty przy tych butach. <laughs> To mi się podoba. To fajny sygnałek. Może być kapsel albo i zrywka. Zrywki też dają dobre sygnały do śmieci. Jedni od rana pływają, jedni sprzątają, a drudzy <laughs> szukają kasy. Kolejny eurak wlatuje. Powiem, chyba dzisiaj dycha zostanie przekroczona. Nie wiem, czy żeśmy tutaj na tej plaży już dychę 10 euro przekroczyli, ale widać, ludzie tutaj naprawdę gubili. Gorąco było, to gubili. Pewnie byli tutaj naprawdę w dużych ilościach. Zaraz zresztą się pytam, bo ta pani tu przyjechała. Zobaczcie, teraz pani będzie sprzątać tą plażę. Także zaraz się zapytam, czy tutaj się działo, a myślę, że tak. No i mój kolega, który tutaj ze mną dzisiaj urzędował, Niemiec. Generalnie mieszka niedaleko, mówi, że też często i gęsto tu przyjeżdża. I jak widać, żeśmy się w końcu tutaj trafili, żeśmy sobie jeszcze trochę porozmawiali. Przyszedł, pożegnał się, jeszcze chwilę pogadał, wyrzucił śmieci, co mnie już też naprawdę zdziwiło. Także super miłe spotkanie, bez żadnych spiny tutaj, kto ma więcej, kto ma mniej, też miał chyba 6 czy 7 euro. A ja będę miał, już wam powiem, ponad dychę na pewno. <laughs> Dzisiaj jest na padzie, na bank będzie szedł na rekord, także kolejna dwójeczka. Kolejna dwójeczka się tutaj wyłoniła. <laughs> Pięknie pogubione, pięknie. Ponad dycha już teraz pęka na pewno, także mój rekord zostaje pobity z tej plaży. No jest elegancko, wam powiem, naprawdę jestem super zadowolony. Warto było przyjechać. A znowu była taka wyliczanka, przyjechać czy nie, ale widać, że się opłacało. Plaża, jak to niektórzy mówią, na kanale Gangesu. No śmieci tu jest pełno, ale gubili. Kolejne co? Euro wlatuje. Także dzisiaj powiem wam szczerze, już na bank będzie rekord pobity, już mam spokojnie ponad 10, jak nie 12-13 euro, także <laughs> jest super. I to zobaczcie, jeszcze przede mną tutaj była jedna osoba, no ale chodził z taką cewką i mówi, że chodzi na maksymalnych frekwencjach do 120. Gdzieś tam chodził i mówi, że w ogóle jakieś oprogramowanie nowe ma wgrane, nowa cewka HFK do Deusa dwójki, nowe oprogramowanie, mówi, że jest całkiem dziki, te sygnały są takie dziwne, że nie wiadomo za bardzo, o co mu tam chodziło w tym wykrywaczu, no ale widać, Miał 7 euro, ja mam chyba, nie wiem, z 13 euro będę miał, także mamy koło razem koło 20 euro, także plaża, jak dla mnie, bajka. Kolejny fajny sygnał. Zobaczymy, co tu będzie. Pełno K, fajny sygnał. No niestety, to tak wygląda tutaj. Polmosik mały, zabieramy do torby, pełno śmieci, jakiś jeszcze kapsel leży już. Jak widzę, jakiś kapsel leży, nie tylko te, co tutaj sygnały mi dają, jak widzę, jak jakiś też leży na ziemi, też go zabieram. Zaraz zrobimy podsumowanie, bo zbliżamy się już do końca. Jeszcze ten kawałek mi tu został do zrobienia i będziemy robić podsumowanie. Kolejne miejsce chyba z rozrzuconymi monetami. Tu miałem 10 centów, już tego nie nagrywałem wam. Ale jeszcze raz cewką przejechałem i zaczęło znowu coś tutaj burczeć w tym wykrywaczu. Nie, jakiś plastik był, ale plast. Coś tu jeszcze na pewno będzie, także kolejna moneta, kolejne 50 centów, <laughs> 60 centów znowu z jednego doła. Możemy wykrywacz, przejdziemy jeszcze raz sobie. Bo takie zrzuty są fajne, wam powiem, naprawdę. Generalnie mówię, jak się zawsze te monety usypują przeważnie partiami idą z tej kieszeni. Jak słyszycie, to jeszcze nie jest koniec. Także 60 centów znowu z jednej tutaj, z jednego dołka. O, kolejne. Kolejne 10 centów, czyli mam 70 centów. No dobra, słuchajcie, nie będę przyciągał wam tego filmu. Po prostu nie ma sensu. Ja tutaj dalej staram się coś jeszcze wyłapać, jakiś sygnał. Jak będzie, zobaczycie na pewno na podsumowaniu, bo już też dużo monet już nie nagrywam, ale wam powiem, jest tego naprawdę masa. Ja wam powiem, to jest szoki na kolana. Kolejna moneta. No ile tego jest w ogóle? No to jest normalnie sygnał na sygnale. No wiadomo, tych kapsli jest tutaj sporo, mam całą torbę wypchaną kapslami, no ale tych monet, tej kasy tu pogubionej naprawdę jest pełno. No nic, nadszedł sobie moment, żeby powiedzieć sobie dość. Umyć sprzęcik. Umyć sprzęcik. O, jeszcze zaczynałem tutaj trawę jakąś kosić. Umyć sprzęcik, umyć pinpointera, bo się trochę tutaj też pobrudził. Trochę go tu opłukać. Opłukany. Sprawdzić wodę jaka jest, bo żeby być nad jeziorem i nie sprawdzić jaka woda, ale woda jest, wam powiem, bajka. Chyba w basenie, naprawdę, woda jest tak ciepła, że normalnie nie wiem ile ona może mieć, 23-4 stopnie, naprawdę, naprawdę, uwierzcie mi, strasznie ciepła woda. Przy okazji oczywiście wodę pozdrowić wiernego widza Łukasza Majchrzaka. Woda cieplutka. No nic, słuchajcie, powiem wam, nazbierało się już pod koniec, przestałem nagrywać, bo te monety wpadały jedna po drugim.
Powiem wam, szoki na kolana, bo tyle chyba jeszcze na pewno nie miałem. Bynajmniej w tym roku, w zeszłym roku też nie miałem tyle. Nie przypominam bynajmniej sobie takiego wyjścia, żeby mieć tak napchane kiermany kasy. Także idziemy na podsumowanko. Gdzie my je zrobimy? Nie wiem, raczej u góry nie, bo tam będzie za głośno. Idziemy moje takie standardowe miejsce na kamyki. Przechodzimy do tego podsumowania. Powiem wam, <laughs> wyciągnąłem to z tej torby. Normalnie garść pieniędzy, słuchajcie. No i garść oczywiście kapsli, bo tych kapsli, tych wszystkich jego rodzajów śmieci jest też pełno. No dobra. Także przechodzimy do tego podsumowanka. Podsumowanko wygląda tak. Kapselki różnego rodzaju. Słuchajcie, no tych śmieci tu jest na tej plaży naprawdę dużo, ale pani tu już zaczyna sprzątać, zresztą zobaczcie sami. Pani tutaj taka z miasta przyjeżdża, raz pan, raz pani. No i kasa, słuchajcie, no jest kasy, jest kasy nazbierane. I to naprawdę, uwierzcie mi, nie mało. Ile my tutaj mamy? Mamy tutaj, dycha będzie na pewno, może i nawet więcej. Mamy 6, tak, 6, 7, 8, 9, 10. Także mamy dychę. Mamy 12, mamy 13, 13 mamy 14, 14 i mamy 15 euro. 15 euro, no i tu 15,50, 15, 50, 16. No, mamy 16 euro plus trochę tutaj tych tutaj brązowszych pieniędzy, takich troszkę słabszych. No i tu jeszcze egzotyczna moneta. Dwa pensy z 1990 roku. Także żadna tutaj generalnie ta moneta mnie zaskoczyła. Te monety często i gęsto jakieś egzotyczne tu trafiają. Także słuchajcie, 16 euro plus garść kapsli. Moim zdaniem wynik naprawdę mega. Kapsle wyrzucamy oczywiście do śmieci, tamte zaraz też wezmę po kolei, żeby wam pokazać, że te śmieci też są oczywiście wyrzucane do śmieci. No po to one są zbierane, żeby je wyrzucić do domu, raczej ich brać nie będę. Także jak widzicie, sprzątać trzeba. Plaża przy okazji sprzątnięta, troszkę mniej tych kapsli. Poznany nowy detektorysta. Co tu chcieć więcej? A wam standardowo, jak się podobało, wiecie co macie zrobić. Łapeczkę do góry cały czas. Oczywiście zachęcam nowych widzów do naciśnięcia tego przycisku subskrybuj z dzwoneczkiem, żeby być na bieżąco. Oczywiście jak się kanał spodoba, nie wszystkim się to musi podobać, te poszukiwania, ale generalnie nie tylko na kanale są poszukiwania, są także targi staroci, czasami jakieś rowery na testy wjeżdżają, także każdy coś generalnie dla siebie tu znajdzie. No dobra, nie przeciągam, widzimy się w kolejnym odcinku. Trzymajcie się, hejo.